No cześć. Dzisiaj Zwierzogród Plus. Produkcja, na którą na pewno wiele osób czekało. Jest to pierwszy sezon sześciu mini odcinków. Jak dla mnie jest to no, słaba produkcja. Nie podobała mi się w wielu przypadkach. Na pewno mam zastrzeżenia do tego, że jest puszczana jako sześć plus, rodzinna produkcja, komedia. Ale zacznijmy od początku. Mamy tutaj sześć krótkometrażówek, średnio niby dziesięcio-jedenastominutowych. W rzeczywistości cała animacja trwa około pięciu minut, czasem trochę mniej. Sześć odcinków, sześć różnych historii. To akurat mi w ogóle nie odpowiada. Jest to wpasowane też pomiędzy film, więc myślałem, że to będzie coś nowego, świeżego, a tu niestety lipa. Jeżeli chodzi o odcinki, to pierwszy jest fajny, z rodzicami naszej głównej bohaterki Zwierzogrodu. Jest tutaj dużo akcji, no, odcinek bardzo fajny. Natomiast drugi odcinek jest tutaj przygotowania do wesela naszej ryjówki Ojca Chrzestnego. Ten odcinek jest beznadziejny. W trzecim odcinku mamy postać łasicy ze Zwierzogrodu, którą złapała nasza bohaterka, króliczka. Też jest słaby. Czwarty odcinek jest całkiem fajny, o Ojcu Chrzestnym. Mamy tutaj jego przemowę na weselu córki, która pokazuje, jak się jego losy toczyły przed tym, nim został Ojcem Chrzestnym. Odcinek bardzo fajny. Odcinek piąty jest beznadziejny totalnie, jak dla mnie. Spodziewałem się czegoś fajnego, ale tutaj wyszło tak sobie. Mamy konkurs tańca, w którym biorą udział nasi dwóch policjantów, co wyszło dla mnie bardzo słabo. No i ostatni odcinek, szósty, z naszymi leniwcami ze Zwierzogrodu. Odcinek trudno jest ocenić jednoznacznie, bo leniwcy jako główne postacie są fajne. Odcinek jest przynudnawy przy nich.
Akcja dzieje się w restauracji. No za to koniec jest bardzo fajny, ponieważ okazuje się, że nasze leniwce są bardzo szybkie jak trzeba. I na samym końcu spotykamy naszą główną parę ze zwierzogrodu, czyli naszego liska i naszą króliczkę. Jeżeli chodzi o moją ocenę, jeżeli chodzi o ten miniserial, to dwa odcinki są bardzo fajne. Pierwszy i czwarty. Szósty jest całkiem fajny. Nie jest tak fajny jak pierwszy i czwarty, ale trzyma poziom. Natomiast pozostałe trzy, czyli odcinek drugi, trzeci oraz piąty, to jest dla mnie porażka. Dla mnie w ogóle ten serial nie powinien mieć kategorii sześć plus, tylko co najmniej dziesięć. Bo jeżeli chodzi o krótkometrażówki, to lepiej wypadają pod tym kątem auta najnowsze krótkometrażówki. Nawet Gród był ciekawszy i lepiej skonstruowany jako krótkometrażówki. Więc wyszło średnio. Widać, że lecieli na hejpie, ale no wyszło jak wyszło. Dla mnie, jeżeli chodzi o całość, to takie średnie trzy. Odcinek pierwszy cztery na pięć, odcinek drugi, trzeci takie słabe dwa na pięć, odcinek czwarty również cztery na pięć, odcinek piąty bardzo słabe dwa na pięć, no i odcinek szósty, nie chcę mu dawać trójki, więc dam mu takie cztery z lekkim minusem, bo w gruncie rzeczy fajnie się to oglądało. Dlatego mówię, cały miniserial dla mnie jest bardzo, bardzo średni. Pomimo tego, że wizualnie fajnie wygląda, to pomysłu tu za bardzo nie było na to wszystko. Wolałbym jeden nowy film albo odcinek dwudziestominutowy porządny niż takie słabe pięciominutówki, które w sumie mają dwadzieścia pięć minut jako jeden odcinek. No tyle na razie. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Hej.